Witam Państwa w Kulturze pod ręką. Wiosna zbliża się wielkimi krokami, a jej pierwsze symptomy widać już w naszym programie. Zaprosimy w nim Państwa na relacje z koncertu w wiosennym nastroju i pierwszy raz w tym roku udamy się z naszą kamerą na Spółdzielczy Stadion Sportowy Olimp. Zapraszam.
Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła.
Ten głos ratajska publiczność już zna. Marta Grabowska występowała przed mieszkańcami naszej dzielnicy w czasie finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy oraz na jubileuszu czterdziestolecia Domu Kultury Jagiellonka. Teraz czas na samodzielny recital. W piątek szóstego marca piosenkarka powróciła do Jagiellonki, by zaśpiewać niezapomniane stare melodie w ramach koncertu w wiosennym nastroju.
Miło mi tutaj zawsze jest występować, szczególnie dla tego grona seniorów, którzy są właśnie moją grupą docelową, że tak powiem, i którzy jak najbardziej rozumieją i, i lubią te piosenki, bo to są piosenki z ich lat młodości. I no nierzadko widzę jakieś wzruszenie po, po zaśpiewaniu niektórych utworów i zawsze jest to dla mnie miłe, a właśnie w Jagiellonce już miałam okazję właśnie jakieś emocje też zobaczyć wśród słuchaczy i to jest dla mnie zawsze, znaczy dlatego właśnie bardzo miło wspominam <laughs> tutaj Jagiellonkę właśnie.
Ulubioną artystką Marty Grabowskiej jest Anna German i to właśnie jej piosenki Marta Grabowska wykonuje najczęściej i najchętniej.
Moja mama kiedyś przyszła do domu po prostu z płytą, z piosenkami Anny German, które zupełnie przy, przypadkowo tę płytę nabyła. No i ten głos faktycznie przy, od pierwszego usłyszenia mnie oczarował i, i zaskoczona. Sama byłam tym zaskoczona. Nie, nie wiem, nie wiem, czy to faktycznie jakaś, jakaś może więź, jakieś pokrewieństwo dusz, nie wiem, faktycznie może coś, coś w tym jest.
W zeszłym roku Marta Grabowska otrzymała pierwsze miejsce w międzynarodowym konkursie wokalnym imienia Anny German w Warszawie. Od tamtej pory występuje coraz częściej.
Najczęściej śpiewałam właśnie dla takiej domowej publiczności, od, właściwie od roku tak e, śpiewam publicznie i, i to, że, że gdzieś jestem zapraszana, jest, jest to po prostu już dla mnie miłe i wiadomo, no, im więcej będzie tych zaproszeń, tym, tym będę też bardziej usatysfakcjonowana, ale to, co jest, daje mi już dużo radości i przede wszystkim no, odbiór też pozytywny publiczności, także życzyć mi może tego, co po prostu, żeby było tak, jak jest, to będzie dobrze.
Ten thousand tears.
Ratajska publiczność Marty Grabowskiej słucha chętnie, o czym świadczy wypełniona po brzegi sala Jagiellonki. Zapewne okazji do spotkań z artystką w naszej dzielnicy w przyszłości nie zabraknie.
Yes, yes, to sing God's prize, then when we first begun.
Ikony, sylwetki kobiet, widoki, ale także witaminy. To wszystko utrwala na płótnie mieszkanka osiedla Piastowskiego Teresa Magdziarek. W czwartek dwunastego marca zaprosiła znajomych oraz wszystkich mieszkańców Rataj do Domu Kultury na Skarpie na wernisaż wystawy poświęconej swojej twórczości plastycznej. My zapytaliśmy panią Teresę o ulubioną tematykę obrazów.
Ulubione moje sprawy to takie jak zjawiska przyrody, o, takie, które są bardzo ciekawymi, kolorowymi, które chcę uwiecznić zawsze na jakimś tam płótnie po kolei.
Do tych przyrodniczych zjawisk należą wspomniane już witaminy i inne związki chemiczne oglądane pod mikroskopem. Zarówno pod szkłem, jak i na płótnach Teresy Magdziarek tworzą bajecznie kolorowe struktury. O nich oraz o innych obrazach opowiadała publiczności Lucyna Smok w pracowni plastycznej prowadzonej przez panią Lucynę w Rogalinku od kilku lat działa autorka pokazywanych na Skarpie prac. Wernisaż to także okazja do przybliżenia uczestnikom wystawy sylwetki Teresy Magdziarek.
W podstawówce już stwierdzono, że najlepiej jakby poszła do liceum plastycznego. Owszem, uczyła się również w liceum plastycznym, ale życie tak potoczyło, że wybrała zawód stomatologa, no bo protetyka, bo tam też trzeba rzeczywiście talentu artystycznego w rękach wiele, tak.
Warto dodać, że Teresa Magdziarek jest członkiem klubu seniora Piastun oraz ratajskiego koła P T T K. Przyjaciół z tych organizacji nie mogło zabraknąć na wystawie, a oprawę muzyczną wernisażu przygotował kierownik Skarpy Leopold Twardowski.
Białych plam poszukiwacze, wszędzie w sobie, ponad sobą odkrywamy karty niezwyczajne.
O większego trudna zucha, jak był Stefek Burczymucha. Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź to dostoję. Wilki? Ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. Te
Trudno o większych zuchów niż uczestnicy konkursu recytatorskiego, na którym gościliśmy w środę jedenastego marca w Szkole Podstawowej numer dwadzieścia na osiedlu Rzeczypospolitej. Konkurs ten, jak zaznaczają jego organizatorzy, jest niezwykły.
Jest to konkurs recytatorski dla dzieci posiadających orzeczenie o kształceniu specjalnym, dla dzieci z klas integracyjnych szkół ogólnodostępnych oraz dla dzieci z, ze szkół specjalnych.
Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie Państwu łapę poda. Nie chce podać? A to szkoda.
Na konkurs uczestnicy przygotowali wiersze, ale nie tylko. Niemal każde dziecko przyszykowało rekwizyty oraz kolorowe przebranie.
Kiedy dłoń wyciągam doń, grzecznie liże moją dłoń i zabawnie szczerzy kły, choć nie bywa nigdy, gdy zły.
Tematyką dzisiaj są zwierzęta, a więc y, poezja o tematyce zwierząt. Tak też dzieci przygotowały się specjalnie na tą okazję.
Na konkursie zabrzmiały wiersze Juliana Tuwima, Jana Brzechwy, Aleksandra Fredry, ale także Wandy Chotomskiej i Danuty Wawiłow. Występy oceniało jury, któremu najbardziej do gustu przypadły interpretacje Kamila Kołodzieja wśród dzieci z klas jeden trzy oraz Stanisława Szaja w kategorii klas cztery sześć. Konkurs w szkole na osiedlu Rzeczypospolitej odbył się już po raz ósmy. A teraz propozycja dla utalentowanych muzycznie i teatralnie dzieci. Do udziału w zajęciach sekcji teatralnej zaprasza Dom Kultury na Skarpie. Już niedługo nadarzy się okazja, by spróbować własnych sił na scenie.
W maju w Domu Kultury na Skarpie odbędzie się spektakl muzyczny na podstawie legendy Marii Krieger Dar rzeki Fly. Spektakl muzyczny będzie z okazji Dnia Matki i dlatego serdecznie zapraszam wszystkie dzieci ze szkół podstawowych do udziału w tym przedsięwzięciu. Aktorem może być każdy. Dzieciaki, które są w sekcji teatralnej, chodzą na warsztaty już dwa lata, ale inne dzieci, które miałyby przeróżne talenty artystyczne, takie jak muzyczny, czy właśnie do grania na scenie, taki teatr jest otwarty. Także serdecznie zapraszamy.
W ramach sekcji teatralnej dzieci nie tylko przygotowują spektakle, uczą się także podstaw rzemiosła aktorskiego. Do sekcji cały czas można dołączać.
Nasze warsztaty sekcji teatralnej odbywają się w Domu Kultury na Skarpie na osiedlu Piastowskim sto cztery w środę o godzinie szesnastej trzydzieści.
W ciągu dwóch lat działalności sekcja teatralna wystawiła wiele spektakli, wśród nich Na Olimpie, Moja Ojczyzna, Jasełka oraz wiele przedstawień okolicznościowych. Uczestnicy piłkarskiej Ligi Rataj w tym roku wybiegną na boisko czterdziesty rok z rzędu. Największa piłkarska impreza w naszej dzielnicy rusza za niecały miesiąc, a organizatorzy już czekają na zgłoszenia drużyn chętnych do wzięcia udziału.
Wszystkie mecze i cały cykl rozgrywek organizowany jest na naszym spółdzielczym stadionie sportowym Olimp na osiedlu Rusa. Zapisy już są przyjmowane. Można kartę zgłoszeniową oraz regulamin pobrać w klubie, w klubie Olimp na osiedlu Rusa sześćdziesiąt siedem. Oczywiście wszystkie materiały też dostępne są na naszej stronie internetowej oraz pod wskazanym numerem telefonu.
W rozgrywkach piłkarskiej Ligi Rataj mogą uczestniczyć nie tylko piłkarze z naszej dzielnicy. Organizatorzy zapraszają na osiedle Rusa fanów futbolu z całego Poznania. Z okazji jubileuszu program rozgrywek będzie bardzo rozbudowany.
Organizujemy rozgrywki dla pięciu kategorii wiekowych. Pierwsza kategoria dla najmłodszych, dzieci z rocznika dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem, to jest klasa zerowa i pierwsza szkoły podstawowej. Druga kategoria dla zawodników z rocznika dwa tysiące pięć dwa tysiące sześć, to jest klasa druga i trzecia szkoły podstawowej. Trzecia kategoria dla y, zawodników z klas czwartych i szóstych szkoły podstawowej. Czwarta kategoria y, dla młodzieży szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. I piąta kategoria, taka najbardziej już zaawansowana, zawodniczo, kategoria Open od osiemnastego roku życia. jedenastego kwietnia organizujemy uroczyste otwarcie piłkarskiej Ligi Rataj i w tym dniu od godziny dziesiątej organizujemy turniej dla najmłodszych w pierwszej i drugiej kategorii dla rocznika dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem oraz dla rocznika dwa tysiące pięć dwa tysiące sześć. Turniej <clears throat> zakończony rozdaniem nagród, medali, pucharów, a o godzinie czternastej nastąpi uroczyste otwarcie piłkarskiej Ligi Rataj, na którym zapraszamy wszystkich zawodników oraz mieszkańców.
Na otwarciu piłkarskiej Ligi Rataj nie zabraknie naszej kamery. Zachęcamy jednak do przyjścia na Stadion Sportowy Olimp osobiście i do kibicowania piłkarzom.
Dziś w naszym programie to już wszystko. Kolejne wydanie Kultury pod ręką zbiegnie się w czasie niemal z pierwszym dniem wiosny, dlatego już teraz zapraszam Państwa na piątek dwudziestego marca, premierowo o szesnastej trzydzieści. Do zobaczenia.